Jak to jest, że jedni z nas potrafią prezentować produkty, pokazywać rozwiązania, ale mają tak duże wyzwanie z zamykaniem sprzedaży? Jak to jest, że ponad osiemdziesiąt procent ankietowanych osób w wyborze, czy chcesz nauczyć się sprzedaży, czy zamykania, wybiera zamykanie sprzedaży? Odpowiedź jest bardzo prosta. Jest to jeden z najważniejszych elementów, który nadaje życie temu, co prezentujemy, produktom i usługom, które sprzedajemy. I uwaga, jest tu potrzebna pewna fundamentalna wiedza, której jeśli nam brakuje, po prostu nie jesteśmy w tym wystarczająco skuteczni. I o tym będzie częściowo ten odcinek. Także witam Cię serdecznie w temacie zamykania sprzedaży, ponieważ chcę te odcinki robić w miarę takie, powiedzmy, krótkie, to ten temat zamykania sprzedaży, ponieważ się w nim kocham na maksa, podzielę na kilka różnych odcinków i być może Ciebie to zainspiruje do tego, żeby wracać częściej do tych też nagrań, czy do mojego e, YouTube'a. Więc zapraszam Cię do zalajkowania mojego Facebooka, zapraszam Cię do zawsze sprawdzania, jakie tam masz podpowiedzi w, e, że tak powiem, na dole w opisie, bo Cię tam zapraszam w różne miejsca. Zapraszam do subskrypcji, oczywiście lajkowania, jeśli uważasz, że tematyka jest ważna i już dzielę się z Tobą podpowiedziami. Ponieważ być może osobiście się nie znamy, no to jestem trenerem biznesu i trenerem sprzedaży, ale również terapeutą. Ponad dziesięć lat zajmuję się jakby już specjalistycznie tematyką sprzedażową, rozwojową i kiedyś dawno temu sprzedaż szła mi, szła mi słabo, ale dzięki branży finansowej, w której chciałem się odnaleźć, dużej ilości różnego rodzaju szkoleń, później szła mi naprawdę świetnie i po prostu miałem okazję stworzyć, tak jak i też w tematach terapeutycznych, taki swój system pracy, czy z obiekcjami, czy ze sprzedażą, z zadawaniem pytań. Zawsze tworzę takie gotowe systemy po to, żeby ludzie czuli się w nich bezpiecznie, a poza tym nasz mózg to jest komputer, więc ja chcę, żeby on, um, chcę znać jego algorytmy, żeby wiedzieć, którymi algorytmami pracować, żeby ten mózg działał najszybciej, najłatwiej, mógł jak najłatwiej decydować. I teraz uwaga, zamykanie sprzedaży, bardzo ważny element. Dwie ważne rzeczy chcę Ci tutaj e, powiedzieć od razu na starcie. Bardzo wiele osób, przechodząc do zamykania sprzedaży, popełnia ogromny błąd, bo mówiąc po prostu wprost, zaczyna się kłócić i udowadniać, kto ma rację. Pewnie miałeś okazję już słyszeć, że od klienta możesz wyjść z racją albo ze sprzedażą. Jeśli trafisz na gościa, gościówę, który ma mocną osobowość i udowodnisz mu, że nie ma racji po prostu, czyli po prostu, mówiąc wprost, poczuje się przy tobie głupio, to istnieje ogromne prawdopodobieństwo, że nawet jeśli produkt będziesz miał dobry czy usługę, to on może po prostu jej nie kupić. Dlaczego? Bo się źle przy tobie poczuł, bo udajesz, że jesteś ważniejszy. Dlaczego masz taką potrzebę być może, żeby tak robić? No z prostego powodu, jeśli nie czujemy się wystarczająco pewni siebie i wartościowi, a kształtuje to oczywiście nasze dzieciństwo, a później doświadczenia nas w tym tylko ugruntowywują, Wiele klientów, którzy docierają do mnie jako firmy czy jako osoby indywidualne, również zgłaszają się właśnie po to, żeby uwolnić się od tych terapeutycznych uwiązań z dzieciństwa, a ponieważ korzystam z pewnej amerykańskiej metody, to się to dzieje naprawdę bardzo szybko. Więc um, pamiętaj, że jeśli przychodzisz na spotkanie do klienta, to jeśli przychodzisz na, pamiętaj, że jeśli przychodzisz na spotkanie do klienta, to y, twoim celem jest nie udowadnianie sobie racji, więc może pomiń temat, nie wiem, religii, szczepionek, różnego rodzaju tematów polityki, który może powodować, że będziecie w dwóch osobnych obozach, ok? Jakby skup się na rozwiązaniu problemu klienta, czyli po to, po co tam naprawdę jesteś. Twoim zadaniem jest rozwiązać jakiś jego problem i to jest pierwsza fundamentalna zasada pracy z obiekcjami, żeby o tym pamiętać i myśleć. Nie żebyś od razu liczył prowizję, którą zarobisz, jeśli domkniesz sprzedaż, dlatego że niektórym z nas będzie to pomagać, a niektórych będzie nawet zatrzymywało w tym, żebyśmy byli skuteczni w domykaniu sprzedaży. Więc skup mentalnie się na tym, hej, ja chcę pomóc tej osobie, mam fajny produkt, wartościowy produkt, a jak o tym nie wiesz, to opowiem Ci o tym w innych odcinkach na moim kanale. Ja mam fajny produkt, wartościowy produkt, więc ja po prostu chcę rozwiązać jego problem, ok? Jeśli korzystasz z moich podpowiedzi, to Ty po drodze w systemie sprzedaży będziesz wiedział, jaki on ma problem, czyli jaki konkretny problem on chce rozwiązać Twoim produktem lub Twoją usługą. Jeśli tego nie wiesz, to dlatego masz takie wyzwanie z domykaniem sprzedaży i z, z zaniżoną swoją skutecznością. Więc punkt pierwszy, produkt lub usługa, którą dystrybuujesz, zawsze rozwiązuje problem klienta i mentalnie o tym myślisz na spotkaniu. Ja chcę Ci pomóc, dlatego chcę domknąć tą sprzedaż, dlatego że nie pomogę Ci, dopóki Ty nie zapłacisz, czyli dopiero wtedy, kiedy Ty skorzystasz, zamówisz, kupisz, no nie wiem, zrobisz co tam trzeba, żeby wprowadzić tę usługę czy ten produkt do siebie, dopiero wtedy ja mam szansę naprawdę rozwiązywać Twój problem. Dlatego nie rozwiązuję Twojego problemu, jeśli my sobie o nim tylko gadamy, a rozwiązuję go wtedy, kiedy Ty zamawiasz produkt lub usługę i masz dostęp do niej, korzystasz z tego. Czyli pierwsza ważna rzecz, skupienie swojej mentalnej uwagi, to jest koncept mentalny, na e, rozwiązywaniu problemów ludzi. I drugi bardzo ważny element to jest, uwaga, zasada numer dwa, zawsze zgadzaj się z klientem. I teraz nie mam na myśli takiego, wiesz, ściemnionego zgadzania się, że ty tu się niby zgadzasz, a tak naprawdę no, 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 tak, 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 ale wie pan co, ja myślę, że to jest jednak inaczej. Dlatego, że jeśli robisz coś takiego, to wiadomo i czujesz, że, że nie ma w tym zgody w tobie w żadnym obszarze. Natomiast jeśli klient mówi, wie pan co, drogo, to ten produkt wydaje mi się drogi, dużo, muszę o to się zastanowić, muszę przemyśleć, ja nie wiem, czy ten produkt w ogóle mnie zadziała, dlatego że to uznaj tą obiekcję. Przecież ty nie chcesz być w dwóch obozach, w którym będziecie do siebie strzelać i będziecie sobie udowadniać, kto ma rację, tylko po prostu powiedz to głośno. Okej, rozumiem, że tego typu produkt może się wydawać, że to jest dużo. Okay? Może się tak wydawać. Przecież, przecież on jest z innego świata, ma inne przekonania, być może nie zna jeszcze wartości, być może nie jest upewniony. Więc okej, można mieć takie przekonanie, można mieć takie myśli. Ma pan rację.
Idąc dalej, wie Pan co, um, na przykład poza na przykład tym elementem drogo, możesz jeszcze usłyszeć na przykład, nie wiem, bo muszę to przemyśleć tyle, tyle dni. Okej, rozumiem, że można mieć taką zasadę. A nie wiem, czy ten produkt zadziała mnie w branży. Okej, rozumiem, że można nie być przekonanym, czyli uznaj to, uznaj to po prostu, um, ten temat yy, w temacie tego konkretnego klienta. Po prostu uznaj tą tematykę, zgódź się z tym, okej, rozumiem. I potem jest największa, najwspanialsza rzecz, którą możesz zrobić, okej? Proszę powiedzieć mi o tym coś więcej. Dlaczego się Panu to wydaje, że to jest drogo? Proszę powiedzieć o tym coś więcej. Dlaczego Pan myśli, że to może nie zadziałać? Proszę o tym powiedzieć coś więcej, czyli chcesz zrozumieć w pełni, dlaczego w jego komputerze pojawiła się taka obiekcja i co więcej, jakie emocje są z tym związane, bo wtedy będziesz mógł mu racjonalnie odpowiedzieć dużo lepiej na prawdziwe pytanie, które ma w głowie. Więc zobacz, najbardziej fundamentalne zasady sprzedaży to jest budowanie środowiska wygrany, wygrany. Ja mam jakiś produkt, który może rozwiązać Twój problem, więc ja chcę wiedzieć, jaki to jest problem i ja go rozwiążę potencjalnie dopiero, kiedy Ty zamówisz ten produkt. Ale jeśli mój produkt nie rozwiązuje Twojego problemu, bo w trakcie procesu sprzedaży zrozumieliśmy, że totalnie nie, nie, nie zastosujesz go u siebie w swojej firmie albo w swoim życiu prywatnym, no to faktycznie on się do Ciebie nie nadaje, to po co ja mam Ci go sprzedawać na siłę? To jakby to, to tak nie działa. Czyli potrzebuję to wiedzieć, potrzebuję mieć skupienie na tym, że ja Tobie pomagam, rozwiązując jakiś Twój problem. Potrzebuję też się z Tobą zgodzić, żeby chcieć mieć w sobie wewnętrzną zgodę na zrozumienie Ciebie jako osoby. Więc wtedy zamiast udowadniania sobie, kto ma rację i kto ma coś dłuższego, mamy prawdziwą współpracę, w którym tworzymy środowisko współpracy. I dzięki czemu właśnie ponieważ te rozmowy często stają się skuteczniejsze, lepsze, ponieważ możemy racjonalnie wyjaśnić, jak wygląda ten produkt, zrozumieć klienta, znajdujemy trzecie rozwiązanie, które nas łączy. Dzięki temu można się naprawdę rozkochać w procesie zamykania sprzedaży, a ja osobiście bardzo to lubię. Więc wiem, że gdybyś stosował pewne zasady, gdybyś znał pewne rzeczy, które uczę na przykład w kursie Algorytm obiekcji, system zamykania sprzedaży i miał te wszystkie podpowiedzi, to jestem przekonany, że pewnie byś e, też kiedyś, wdrażając to jeszcze w życie, bo wiesz, to nie chodzi o to, żeby się tylko tego dowiedzieć, tylko chodzi o to, żeby to wdrożyć. Jestem przekonany, że mógłbyś również rozkochać się w tym temacie, więc jakbyś kochał bardziej sprzedaż, to pomyśl, o ile byłbyś o wiele bardziej skuteczny, bo sam pewnie wiesz, że tak często masz, że no z jednej strony bym zadzwonił, ale może się trochę boję, a może bym się odezwał, ale się boję, rozumiesz? To wszystko znika, kiedy zaczynasz kochać się w sprzedaży, bo zaczynasz kochać się w rozwiązywaniu ludzkich problemów. Jeśli to wideo ma dla Ciebie jakikolwiek sens, nie wiem, tam skomentuj coś, podpowiedz, zadaj jakieś pytania, będę w, koment- w sekcji komentarzy, będę mógł Ci odpowiedzieć na to przy okazji kręcenia jakichś kolejnych odcinków.
A tymczasem mam nadzieję, że już zaczniesz stosować te dwie e, magiczne zasady przy jakichkolwiek Twojej pracy z obiekcjami, która będzie w Twoim biznesie sprzedażowym się przydarzać. Do zobaczenia w jakichś kolejnych odcinkach. Trzymaj się, cześć!